Obecność Marcina w ogóle wśród nas tutaj w galerii jest dla mnie takim osobistym świętem, bo śledząc ikonę i podróżując po różnych wystawach, czy to właśnie w Galerii Trietiakowskiej w Moskwie, czy śledząc y, zbiory ikony zachodniej w Sainsbury Wings w Londynie, zawsze trzeba było gdzieś wyjechać, gdzieś coś zobaczyć, a dzisiaj mamy okazję, że naprawdę prace na bardzo wysokim poziomie wiszą u nas w galerii. Nie trzeba robić wielkiego wysiłku, żeby gdzieś daleko pojechać, a zetknąć się ze sztuką naprawdę na takim poziomie, która jest prezentowana przez muzea narodowe na całym świecie tak naprawdę. A tutaj też Marcin jest tym bardziej bliższy, tak jak mówiłem to na początku, że przez dwie osoby, raz, że przez Jerzego Nowosielskiego, dwa, że przez Andrzeja Rublowa, na którym tak naprawdę Marcin się wzorował, robiąc tą ostatnią ikonę, która jest jak gdyby takim zakończeniem i wykończeniem tej wystawy, czyli Świętą Trójcę. I tutaj jest takie powiedzenie wśród ikonopisów, że właśnie ta Święta Trójca Andrzeja Rublowa jest zawsze takim wzorem niedoścignionym.
Mhm.
Że jest to taki jak gdyby wzór, naj, nie wiem jak to określić, no nie najlepszej, ale taki na bardzo wysokim poziomie i drogi rozwoju duchowego i dojścia poprzez właśnie, poprzez pracę, poprzez pisanie do jakiegoś takiego pewnego punktu i że tutaj jest bardzo ciężko do Andrzeja Rublowa dości- doścignąć. No i Marcin się z tym tutaj mierzył i też jesteśmy oboje, można powiedzieć, fanatykami filmu Andrzeja Tarkowskiego o Rublowie. Często sobie o tym rozmawiamy, przywołujemy jakieś tam sceny z tego filmu. No tym bardziej, że opowiada właśnie losy mnicha podróżującego przez, przez Ruś rozległą. I dla mnie tutaj też jest takie porównanie Marcina do tych mnichów idących w filmie Tarkowskiego, przez to, że on też tak idzie z, z eremu do parafii, potem do innej parafii, tak zmienia te miejsca. To też jest taka podróż jego zakonnicza. I też właśnie w tym filmie pada takie zdanie, że gdy wiemy, mamy świadomość, że widzimy coś po raz ostatni, to bardzo to doceniamy. I to y, mam na myśli to, że podejrzewam, że przez to, że Marcin prowadzi życie zakonnicze, jest takie, jakie nie inne, no, będzie trudno zrobić podobną wystawę z podobnymi pracami, także trzeba ją oglądać też trochę z taką świadomością, że ma się to naprawdę dane na, na chwilę, na dotknięcie i, i trzeba to wykorzystać, żeby jak najwięcej z tego wchłonąć.
Czy ikona jest też dziełem sztuki? Czy, czy o ikonie można mówić też właśnie w kontekście obrazu i odbierać ją po prostu jako plamę, czy, czy to jest tylko kwestia duchowa? Jak to jest?
Mhm.
O, wystawa bardzo pięknie pokazuje to, co przeżywa sam ikonopis, tutaj konkretnie Marcin Świąder, który przedstawia nam kilkanaście swoich dzieł, swoich ikon, bo pokazuje pewien proces też w jego historii. Bardzo piękne jest to, że ta ikona pisana jest na desce, ale nie takiej desce, którą w tradycji prawosławnej przygotowuje się dość długo, ile na, można powiedzieć, takim podkładzie, na materii, która jest odzyskana, bo wiele z tych ikon pisanych jest na rzeczach wtórnego użytku, czyli na drzwiach, na fragmentach jakiejś szafy, na deskach łóżka i tak dalej. Ale to jest bardzo piękne, dlatego że to pokazuje, że materia coś znaczy i w kontekście tytułu wystawy Pascha Nowosielskiego ma swoje znaczenie, dlatego że Jerzy Nowosielski, jedną z takich cech rozpoznawalnych ikonopisarstwa Nowosielskiego, malarstwa ikonopis Nowosielskiego jest właśnie ta taka zmysłowość i namacalność rysunku, namacalność obrazu. I to u Marcina Świądra w tych ikonach wydaje się takie oczywiste, kiedy na nie patrzymy, że ta, że ta rzeczowość, materialność, ona nas dotyka od samego początku. A to jest o tyle istotne, że my patrząc na ten rodzaj ikony możemy też w jakiś sposób odnosić to do swojego życia, że to, co, to, co oglądamy, nie jest czymś zewnętrznym wobec nas, ale że to jest konkretny fakt, konkretna historia. Tak jak Marcin pisze ikony też w jakiś sposób doświadczając swojej historii i prze, przetrawiając tą historię, co widać w kolorystyce, w sposobie ujmowania, to także my jesteśmy jako oglądający zaproszeni do tego, żeby dotykać swojej historii. Ta materialność jest tutaj kluczowa. Stąd mnie najbardziej to urzeka w tej wystawie. Jak, jak patrzeć na ikonę? Czy ikona jest tylko obrazem? Dla mnie nigdy nie jest tylko obrazem. Ja też mam tą no, nie wiem, ułomność, że nie, nie jestem historykiem sztuki i nie patrzę na obrazy w takim wymiarze artystycznym. I jestem literaturoznawcą i patrzę na ikonę jak na tekst. Też w takim rozumieniu współczesnej, współczesnej, współczesnej teorii kultury, tekstu kultury, że każde dzieło jest tekstem kultury i dla mnie właśnie ikona jest tekstem kultury, to znaczy składa się z pewnych znaków i ikonę też to, co, tak jak ikonę się pisze, a nie maluje, bowiem to jest słowo Boga, które jest przetrawione przez wcielenie Chrystusa, tak samo jej się nie ogląda, ale ją się czyta. E, Dlatego za każdym razem, kiedy, kiedy patrzę na ikony, to właśnie staram się je czytać jak tekst, czytać zarówno te sygnatury, które są wpisane za pomocą pewnych symbolicznych liter greckich, ale też poprzez znaki, gesty samych postaci, które, w które są wpisane, poprzez kolorystykę, poprzez ujęcia, postawy. To wszystko jest tekstem. I ten tekst zawsze do nas mówi, do naszej konkretnej rzeczywistości.
To, co mnie tu jakoś tak najbardziej dotyka, bo ja część z tych ikon y, widziałem wcześniej i też znam Marcina od jakiegoś czasu, że widać, że y, jak z czasem zmienia się y, ten styl taki, że te ikony są coraz bardziej takie dojrzałe.
Jestem pod wielkim wrażeniem ikon właśnie Marcina Świądra, yy, dlatego że są dla mnie bardzo autentyczne, ponieważ są podbudowane filozofią, w której widać jest zanurzony autor tych ikon. Marcin zresztą kiedyś wspominał o, o tym, że ikona jest dla niego takim spotkaniem. Spotkaniem Boga i człowieka. Ja odczytuję w tym jeszcze taką podwójną wartość, mianowicie takie spotkanie nie tylko Boga i człowieka, ale również człowieka z człowiekiem, a może nawet wiary z niewiarą. Każdy z tego jak gdyby wyciąga coś dla siebie, ale muszę przyznać, że ta wystawa zrobiła na mnie ogromne wrażenie i bardzo się cieszę, że mogłem brać udział w jej przygotowaniu. Każda ikona jak gdyby ma swoją odmienną wymowę, natomiast która treść ikony byłaby mi najbliższa, to skłoniłbym się właśnie do tego ukrzyżowania, czyli do tego krzyża właśnie w czerwieniach, który tutaj widzimy. To jest ikona pełna jakiegoś takiego dramatyzmu i opowieści. I myślę, że kontemplując to można zobaczyć to coś, to sakrum, które tak można powiedzieć spotyka się z człowiekiem bezpośrednio, który to, to po prostu ogląda. Robi na mnie ta ikona naprawdę bardzo duże wrażenie.
Jakie wrażenia po wystawie?
Ja myślę, że słowo wrażenia nie jest adekwatne, ponieważ ikona tworzy przeżycie sakrum. A skoro tworzy przeżycie sakrum, to nie mówię o wrażeniach, raczej o modlitwie, o kontemplacji. Tym się zaś trudno dzielić. Dało mi to okazję do doświadczenia duchowego. I za to jestem bardzo wdzięczny i twórcy, i organizatorom wystawy.
Bardzo dziękuję.
Mhm, proszę.
Mnie porusza jakby światło na tej ikonie, że jest takie jakby przy zachodzącym słońcu, tak jak, tak jak Chrystus umierał, nie? Nie ma tego światła.
I też ta czerwień
Tak, właśnie w sensie, że nie ma takich tradycyjnych blików z bieli, tylko właśnie są czerwone bliki, nie?
To jest krzyż czterech nocy paschalnych.
Tam jest krzyż, gdzie jest Chrystus ukrzyżowany. Mm, jakby też obok tego krzyża jest tak skomponowane cztery noce paschalne, czyli noc stworzenia, noc ofiary, ofiary Abrahama, gdzie ofiaruje Izaaka, i wyjście z Egiptu i zstąpienie Chrystusa do otchłani. Tak, teraz szczególnie w tym czasie jest to bliska nam ikona.
No bardzo to jest ciekawa wystawa. Ja pierwszy raz jestem na wystawie brata Marcina, chociaż jego ikony znałam i z katalogów, i, i z rozmów. Yy... Oglądam je ze wzruszeniem, dlatego że przypominają mi osobę, yy, która jest dla mnie strasznie ważna zawodowo i osobiście, czyli profesora Jerzego Nowosielskiego, z którym związałam swoje życie zawodowe właściwie jako krytyk i historyk sztuki. Zajmuję się jego, jego sztuką. I brat Marcin w sposób taki jakby otwarty nawiązuje do tej tradycji ikony, wpisując się w taką, w taki jak gdyby rytuał mistrza i ucznia, prawda? To zwłaszcza w sztuce sakralnej Wschodu, w, w ikonie prawosławnej, to było przyjęte, że jak pojawił się Rublow, no to jakby ikonopisarze nawiązywali do sztuki Rublowa, inni nawiązywali do Teofana Greka, jeszcze inni do Dionizego. Mistrzowie mieli swoje szkoły i, i będąc jak gdyby członkiem takiej szkoły, malarz ikon wypracowywał swój własny język, swój własny tembr głosu, jak gdyby. I tutaj ojciec Marcin w sposób taki otwarty, jakby nie, nie, nie kryjąc tego, bo nawet wystawę nazwał Pascha Nowosielskiego, nawiązuje właśnie do, do, do sztuki mi bardzo bliskiej, także oglądałam tę wystawę no, z dużym wzruszeniem i, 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 i z ciekawością. Yy, zwłaszcza, że jak, jak napisano w, we wstępie do katalogu, no to imitacja jak gdyby, no to ma takie podwójne znaczenie naśladowania Chrystusa i naśladowania wizerunków, prawda, w sztuce, co jest przyjętą praktyką jakby w, w sztuce liturgicznej, w sztuce poświęconej kultowi. Także bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałam i miałam okazję zobaczyć te ikony.